Cześć, siemanko, Maciej, Retro Strefa. Dzisiaj zagramy sobie w dwie gry, jakie zakupiłem na C64 i są to nowiuteńkie tytuły, ponieważ będziemy grali w Age of Heroes, który jest z tego właśnie roku. Tak naprawdę ta gra ma tylko miesiąc. Zagramy sobie, prawda, w tą grę. Zamówiłem, prawda, pre-order, przyszedł, więc będziemy mogli, prawda, zobaczyć wszyscy, jak się tak naprawdę w tą grę gra. Ja pierwszy raz będę grał tak samo w ten tytuł, więc wspólnie razem zagramy w tą grę. I tak samo pokażę Wam grę Organism. Jest już to gra z 2018 roku, więc też jest tak naprawdę nówka sztuka. I też wcześniej nie grałem, prawda, w tą grę, więc sobie razem przetestujemy Age of Heroes, jak i Organism. Więc zapraszam Was serdecznie już do tego właśnie filmu. A zaczniemy sobie grać od Age of Heroes, więc krótki gameplay dla Was i lecimy, prawda, z tematem. Ładujemy grę już teraz, więc zapraszam do oglądania. W takim razie, jak sami widzicie, mamy tutaj już wszystko przygotowane. Mamy naszego Joya, mamy tutaj cały sprzęcik, prawda, już ustawiony. I co? I będziemy, prawda, wbijać, prawda? Czyli lecimy komendę load. A, return. Return się naciska. Dobra, press play on tape, więc wrzucamy naszą kasetę. Będzie to oczywiście Age of Heroes jako pierwsze. Więc otwieramy. To już się ekran zmienił, więc zmieniamy pozycję kamery i czekamy oczywiście na odpalenie gry. I proszę bardzo, jak sami widzicie, gra nam się załadowała, więc zatrzymujemy taśmę i będziemy, prawda, grać, tak? Zobaczymy sobie, jak się śmiga w tej grze. Co oni tutaj wymyślili. W takim razie bierzemy nasz kontroler i lecimy, prawda, z tematem. Zapraszam Was do oglądania.
Dobra, wybraliśmy Warriora, prawda? Gramy tutaj facetem. Tu już nas ktoś atakuje, więc atakujemy go w taki sposób. Tutaj jakieś latające stwory. Nazwałbym te stwory bardziej jakimiś, prawda, wiecie, komarami, latającymi komarami, zobaczcie. A my gramy takim, wiecie, gladiatorem, jak sami widzicie. Porusza się całkiem fajnie. O, serce zdobyliśmy. Okej, możemy sobie kucnąć. Okej, takie coś wystające tutaj, prawda? Chce nas przebić pewnie na wylot. I tutaj mamy znów komara latającego, plus do tego węże. O, to było dobre. To było dobre, możemy się jakby wieszać. Jeszcze nie straciliśmy, prawda, życia. O, weszliśmy na kolce. Powiem wam, że całkiem przyjemnie się w to gra. Nie wiem jak wy, prawda? Nie wiem jak wy, prawda? Co wy sądzicie o tej grze, ale mi się całkiem przyjemnie, prawda, gra. Tutaj nietoperz nas zaatakował. Level up. Mamy level up. Zwiększyło nam się, prawda, poziom zdrowia. Poziom zdrowia nam się tutaj zwiększył, więc spoko. Okej, pójdźmy dalej. To są jakieś trolle, tak? Trolle takie zielone. Okej. Przeszliśmy. Mamy tutaj mapkę. I z tego co rozumiem, musimy, prawda, pozdobywać jakieś, prawda, rzeczy. Więc sobie wejdźmy na przykład tutaj, tak? Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tu już mamy inną mapę, inne, prawda, stworzenia. Dosyć, dosyć już trudne do ubicia. Kilka razy trzeba, prawda, machać. Okej. Życie. No i jak na razie, prawda, całkiem łatwa gra. No, tyle mogę wam powiedzieć, tak? Gramy takim tutaj Conanem, barbarzyńcą. O, prawie bym zleciał. Tam serce było, ale nie dosięgnę. Przeskoczymy? No, z utratą trochę życia. Okej. Mamy tutaj gościa z tarczą, tylko że jak sami widzieliście, nie było możliwości nawet go zaatakować, no. Okej, okej, okej. Strasznie jak zwolnimy trochę, jak trochę się zatrzymamy, to ich się strasznie dużo robi.
Dobra, tutaj mamy jakiś kufer, tak? Z tego co widzę. O, i coś znaleźliśmy, jakiś diament. Okej. Pójdźmy tam, gdzie nie jest to odkryte, prawda? Czyli możemy kliknąć tutaj? Nie. Czyli musimy, prawda, przechodzić do tych białych punktów i z białych punktów możemy dopiero gdzieś iść. Więc sobie kliknijmy tutaj. Zima. Mamy zimę. I znów latające komary i znów trolle. Już taka przyjemniejsza ta muzyczka. O, dobra, dobra, czyli gościa starszą możemy zaatakować kucając, tak? No w sumie takie logiczne też, nie? Bo on się tam broni. Sami widzicie, on się broni, prawda? Tylko górę. Górę zasłania. Okej. Latające oczy. Powiem wam tak, że jak wam się podoba film, to piszcie w komentarzach, prawda? I jeżeli podobają wam się tego typu gry, no to będę pokazywał więcej, co nie? Bo ja mam zamiar zbierać na C64 te nowsze tytuły. O, i tutaj wyjął, prawda, zobaczcie, wyjął, prawda, ten diament z majtek i będziemy mogli, prawda, sobie wejść teraz do tych drzwi. Co nie? Dobra, elegancko. I zobaczcie, mamy odblokowane, więc klikamy sobie teraz na ten punkt i mamy tutaj cmentarzysko, tak? Spróbujmy, o, tu mamy kolejnego przeciwnika. Latające głowy, latające orlie głowy. Tu mamy szamana i level up. Ty, no bajka, mamy level up, mamy uzupełnione zdrowie, tak? Czyli możemy tak naprawdę tutaj expić trochę. Na przykład nie możemy sobie poradzić z jakąś, prawda, planszą, to warto sobie doekspić trochę. Kurde, powiem wam, że co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakieś jeżozwierzę. Tu mamy jakiegoś latającego stwora, co pluje czymś białym na nas. Okej. Musimy się trochę... O, mamy życie. Weźmy sobie to. Kurde, wzięliśmy życie i nas zaatakował. Tutaj latający kret. Dobra, musimy się ruszyć. Musimy się ruszyć, bo widzę, że się robi tutaj gęsta atmosfera.
Cholera. Aj, nie udało się. Game over, nie? Ciekawe jest, od którego momentu zaczniemy. I w takim razie lecimy sobie skrótem klawiszowym, bach i press play, tak? I czekamy, aż się załaduje gra. No to w takim razie lecimy z grą Organism. Testujemy to sobie. Zasiadamy za stery i lecimy, prawda, z tematem. Zapraszam. Klimacik oczywiście, prawda, jak obcego, prawda, jak Aliens. Mi się bardzo podoba. O, zobaczcie, co się dzieje. Jesteśmy tutaj takim gościem, który wylądował na statku. I oczywiście musimy statek, tak? Ogarnąć statek. Musimy wybadać, co się stało, prawda, na pokładzie, no, statku matki, tak? Czyli trochę wam trochę przypomina fabułę, nie? Z filmów. O, widzicie? Facehuggery, prawda? Te takie łapki, które były jakby pierwszą istotą, które wykluwały się z jajka obcego, prawda? Możemy strzelać, zobaczcie. O, troszeczkę cofniemy się. Widzicie, co ja robię? Mogę strzelać normalnie, poruszając się tak, ale żeby robić strafe'y, prawda, czyli strzelać i poruszać się, to klikam drugi przycisk na kontrolerze, tak? No ale dobra, mamy mapkę, musimy ruszać do przodu. Widzicie? Wszędzie się pojawiają. Wszędzie. Jak rzuci nam się na twarz, musimy ruszać kontrolerem. Wtedy się jakby od niego odsuwamy, tak?
Czy mogę tędy wejść? Nie mogę jeszcze, muszę mieć dostęp do terminala. O, tutaj mamy jednego, prawda, z naszych towarzyszy, prawda, którego musimy uwolnić. No, widzieliście, kto to był? Widzieliście, kto to był? To był gościu, który był zainfekowany. Dobra, pójdźmy inną stroną. Mamy kartę. Żółtą kartę mamy. Czy możemy w takim razie otworzyć drzwi? Możemy. Password się zgadzał. Możemy przejść dalej. Mamy kolejną kartę, prawda? A dokładnie jakiś dysk. Dobra, tutaj czysto, tutaj czysto, czyli możemy pójść na dół, co nie? Nie musimy z nimi walczyć, możemy sobie, wiecie, no lecieć coraz szybciej, tak? Żeby nie tracić czasu. Możemy o takich omijać. Możemy z nimi walczyć. To już jak nam się podoba. Okej, tu jesteśmy skazani na walkę. O, kurde, źle, źle, źle. Patrzcie, jak ich wyrolowałem. Lecimy w dół. Taki labiryntowa trochę ta gra, nie? Jak sami widzicie. Idźmy na górę. I zobaczcie, tu mamy pokład statku, prawda? Czyli my jesteśmy tam, gdzie jest ta żółta linia, <clears throat> ale możemy tak samo się przenieść na inny poziom, tak? Czyli weźmy sobie poziom niżej. Już inaczej trochę mapka wygląda, co nie? Ten, no, mapka, no kolor mapki. Patrzcie, przypomina wam to coś? Dobra, uwolnijmy go. Elegancko, mamy apteczkę, możemy się cofnąć. Może jakieś trofeum zdobędziemy, co nie? <laughs> Dobra, idziemy w dół, co nie? O, dobra, nie, nie, nie chcemy się więcej bawić z nimi. Uciekamy. Przejście będzie dostępne dla nas, czy nie? Cholera, nie ma. Nie ma dostępnego przejścia.
Nie wiem, wejdźmy sobie tutaj, prawda? O, proszę bardzo, mamy alieny. Trochę więcej życia będą zabierać. No, robi się już gorąco tutaj. Prawdę mówiąc, idę na ślepo. Niby mam tutaj tą mapę, ale nie potrafię ją czytać. No, tutaj dostaję, dostaję. Okej. I tu mamy walkę pewnie z nimi, nie? Czy nie? Uda nam się uciec? Powiem wam, że to sterowanie trochę dobijające jest w tej grze. No ale dajemy radę. No, labiryntowa gierka, co nie? Labiryntowa gierka. No ja wiem, że niby możemy, prawda, chodzić za pomocą tej mapy, prawda? Ale no trzeba dokładnie wiedzieć, co tutaj się dzieje. No mówię, no my tak naprawdę sobie teraz patrzymy, prawda, tak na zewnątrz na tą gierkę. No obiecałem wam, że wam pokażę, dlatego też, no proszę bardzo, macie sami, prawda, przykład tej gry. Dobra, w takim razie to była gra Organism, więc proszę bardzo, pokazałem, prawda, wam dwie gry, jakie udało mi się zakupić właśnie na ten komputer. Proszę bardzo, więc jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, prawda, i komentarz pod filmem. Napiszcie, jak wam się podobały te gry, czy może lepsza była gra Organism, czy może Age of Heroes, prawda? Proszę bardzo, tak te gry tutaj wyglądają, więc pozdrawiam, siemanko, cześć.